No cześć, witam wszystkich. Dzisiaj taki filmik o trochę innej tematyce, a mianowicie piłkarskiej jakby. No z racji tego, że jest finał mistrzostw dzisiaj. Anglia-Hiszpania, no dlatego postanowiłem się też przejść na nasz stadion, a właściwie jego remont i zobaczyć, jak tutaj to jest robione. No a widzę, że roboty idą pełną parą. Tam dalej wchodził nie będę, bo tam pewnie jest błoto. Jak widzę, to robią nowe ogrodzenie. Stare leży tutaj. No i tu jest jeszcze część starego. Kostki brukowe. Tak to wygląda. Taki krótki materiał. Kawałek tam wejdę. Tam dalej widzę murawa. Tu też. Tak sobie to wygląda. Czyli coś w tej Niemczy u nas się dzieje. No i to jest najważniejsze, mi się wydaje. I to jest najważniejsze. Stadion będzie ładnie pewnie wyglądał. Oczywiście będziemy co jakiś czas tutaj podchodzić, nagrywać, jak idą postępy. Jak idą postępy. Parę lat temu to były remontowane tylko te siedzenia. A teraz jest tutaj robiona, widzę, całość. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Tak sobie tu podejdę. Jeszcze kawałek. Oczywiście będzie parę zdjęć na stronie Niemcza i okolice. W ubiegłym roku tutaj odbyły się Dni Niemczy. W tym roku, z tego co już wiem, to tych Dni Niemczy tutaj nie będzie. Będą gdzie indziej. Tyle mogę powiedzieć. Tak to wygląda. No cóż, w końcu jakoś za pracę się wzięli. No i myślę, że efekt będzie. Myślę, że efekt będzie powalający. Dobra. No tak sobie teren wygląda. Pokazuję raz jeszcze.
Bo ten stadion, powiem szczerze, że no popadał trochę w ruinę. A tak teraz wszystko będzie nowe, na pewno będzie monitorowane. Mam nadzieję. Także no myślę, że będzie dobrze po remoncie ten stadion służył. Też z tego co wiem, to remontują stadion w Piławie Górnej, przepraszam, Górnej. Też właśnie wzięli się za remont stadionu. No bo tam też trochę no, nie wyglądało to estetycznie. Powiedzmy sobie szczerze. Ale tutaj to akurat było gorzej. Ale jeszcze kupę pracy jest. Kupę pracy jest po prostu. Do wykonania. Dobra. To na razie tyle. Także jak coś, to oczywiście będę pokazywał co jakiś czas w miarę możliwości, jak idą postępy. To do następnego filmiku. Łapka w górę, jeżeli komuś się podobało. Sub też mile widziany. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.